Ponownie przede wszystkim bardzo dziękuję za to y, dzisiejsze spotkanie i mam możliwość i honor i zaszczyt podziękować panom i pogratulować osiągniętych wyników w szkoleniu na pierwszy stopień oficera, przepraszam, na pierwszy stopień podchorążego Służby Więziennej, a to przejęzyczenie oficera to myślę, że to dobra wróżba na przyszłość. Bardzo dziękuję za to, że reprezentowaliście godnie panów dyrektorów, wasze jednostki macierzyste, również Okręg Opolski. Dziękuję za waszą postawę, gratuluję osiągnięć i tak naprawdę myślę, że ten stopień młodszego chorążego to takie przypieczętowanie już waszego zdobytego doświadczenia i, i kwalifikacji, umiejętności, ale też myślę, że taki impuls do, do działania na przyszłość. Bardzo się cieszę. Jeszcze raz gratuluję, że w Okręgu Opolskim był prymus i druga lokata w szkoleniu oficerskim, dlatego też proszę przyjąć ode mnie z wyrazami uznania, szacunku, list gratulacyjny. Również panu Jerzemu gratuluję.
Dziękuję, panie doktorze.
Dziękuję. I jeszcze takie drobne upominki. Proszę bardzo.
Dziękuję, panie doktorze. Gratuluję. Dziękuję, panie doktorze. Również. Dziękuję.
Gratuluję. Ja myślę, że emerytura to jeszcze po szkole oficerskiej, prawda?
Nie, nie, nie jest, tak. I może wspólne zdjęcie zrobimy tak. Sobie tutaj z, z prymusami.